Wiktoria Królewska, zwana także Wiktorią Amazońską, to jedna z najbardziej spektakularnych roślin na świecie, która zachwyca swoim kształtem i rozmiarami. Jest to gatunek byliny z rodziny grzybieniowatych, jeden z dwóch gatunków z rodzaju Wiktoria. Roślina ta występuje naturalnie w dorzeczu Amazonki w Ameryce Południowej. Preferuje siedliska bardzo ciepłe, bagienne. W środowisku naturalnym jest rośliną roczną. Nad powierzchnią wody pojawia się w pierwszych miesiącach wiosennych, a w pełni rozkwita latem lub wczesną jesienią. W sztucznych siedliskach może żyć dłużej. Wiktorię Królewską można podziwiać w wielu ogrodach botanicznych na całym świecie, w tym m.in. w Londynie, Singapurze czy Wenezueli. W Polsce roślinę tę spotykamy w ogrodzie botanicznym UAM w Poznaniu oraz w poznańskiej palmiarni w Parku Wilsona, gdzie basen do jej uprawy zajmuje centralne miejsce w pawilonie z roślinami wodnymi.